Za nami piękny czas świąt Bożego Narodzenia, a od ostatniego spotkania P K O Bank Polski Ekstraklasy w dwa tysiące dwudziestym piątym roku minęły dokładnie dwa tygodnie, dlatego dzisiaj postaram się sprawdzić, co ja, a także co Wy wiecie na temat tej pięknej dywizji. Zapraszam Was na kolejny odcinek z quizów na Jetpunk. Ja mam przed sobą już moje urządzenie, widzimy w tym momencie pierwszy quiz, jaki dzisiaj będziemy rozwiązywać, a więc rozpoznaj klub po stadionie. To jest Ekstraklasa z bieżącej kampanii, a więc mamy już powiedzmy trójkę Beniaminków, którzy są w najwyższej dywizji od pół roku, dlatego ich powinienem kojarzyć i z tego, co mi się wydaje. Na początek właśnie mamy takiego, a więc to Wisła Płock. Tak jest, stadion, na którym nie byłem. Tutaj też mogę sobie powiedzmy, powiedzmy taką mapkę zrobić stadionów, które jeszcze chciałbym odwiedzić i z pewnością tam jest Wisła Płock, natomiast przy Kałuży byłem na spotkaniu w tym sezonie. To było piętnastego sierpnia podczas spotkania Pasów z Widzewem, później także na meczu młodzieżówki tam byłem. A tutaj mamy chyba stadion, na którym byłem w... O, Legia wystarczyło wpisać, na którym byłem w listopadzie na spotkaniu z Bruk-Betem. Tutaj chyba Jagiellonia, zobaczmy. Tak, no do Białegostoku mam bardzo daleko, dlatego to na razie powiedzmy, że taka sfera domysłów, tylko jak mógłbym się ewentualnie udać na, na taki stadion. Bruk-Bet także bardzo daleko, też jeszcze nie byłem. Cza, okej. A tutaj mamy stadion Arki Gdynia chyba, tak? Tak, byłem bardzo dawno, jak jeszcze Arka grała przed spadkiem w Ekstraklasie w dwa tysiące siedemnastym roku bodajże. Wówczas był taki sezon spuentowany udziałem w kwalifikacjach europejskich pucharów. Takie szalone spotka-, spotkanie z Midtjylland było. I tutaj mamy motor, okej. A tutaj mamy stadion, który jest tutaj nieaktualny na tym zdjęciu, bo teraz już są wszystkie cztery trybuny. I mogę chyba zapowiedzieć, że wiosną się udam do Radomia na spotkanie P K O Bank Polskiej Ekstraklasy. A tutaj mamy stadion, na którym zamykałem, y, moją przygodę z najwyższą dywizją jesienią, a więc K G H M Zagłębie. Tutaj stadion, na którym także byłem w listopadzie, a więc Lech. Na spotkaniu z Radomiakiem byłem, Lechia, byłem na stadionie, ale, ale bardzo dawno też temu. Tutaj mamy nawet napisane Pogoń. Byłem w kwietniu bieżącego roku na spotkaniu z, Rado-, z Rakowem oczywiście, Górnik Zabrze, czyli stadion, który spośród tych najczęściej odwiedzałem. Na meczu Rakowa także byłem, to Wam już pokazywałem na moim kanale, to był mecz z Lechią na początku tego roku kalendarzowego. A tutaj mamy stadion, którego, y, na ten moment nie kojarzę. Cóż to za obiekt? To jest Korona, tak? Chyba tak. W Kielcach też jeszcze nie byłem, na stadionie Widzewa byłem wielokrotnie, w tym sezonie już czterokrotnie bodajże. Pogoń Szczecin, na meczu z Legią Warszawa byłem, na meczu z Radomiakiem i chyba na jeszcze jednej konfrontacji R T S-u byłem w tej kampanii.
A tutaj nie wiem dlaczego mamy, mamy starą Bukową. Nieprawdopodobny klimat. Tak? Czy ja tu wszystko dobrze wpisuję? Tak jest, tylko muszę na G K S zmienić. O! No ten nowy stadion przy Bukowej robi wrażenie. Byłem dwukrotnie. Nawet na meczu kobiet byłem. W sierpniu bodajże. Zapraszam na tamten materiał. Bardzo ciekawy w mojej opinii film wyszedł. I Piast Gliwice na koniec. Na stadionie Piasta byłem, ale nie byłem na spotkaniu akurat ekipy z Gliwic. Być może też się wybiorę. Przechodzimy do drugiego quizu. Obawiam się troszkę, że skończy się to kompromitacją. Najlepsi polscy piłkarze dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Matty Cash. Przed chwilą oglądałem spotkanie Aston Villa z Chelsea. Ja się mogę przyznać, że akurat z The Villans sympatyzuję, jeśli chodzi o angielski grunt. Jak nie ma spotkań Ekstraklasy, to jest taki okres, że mogę nawet sobie do angielskiej piłki zasiąść. Porto to będzie Kiwior pewnie. Jeszcze jest Bednarek. To może na razie Bułkę wpiszemy, żeby było po kolei. Kiedyś na temat Marcina Bułki nagrywałem odcinek, jak trafiał do Neom S C właśnie. Fenerbahce, Szymański, on ma chyba odejść z tureckiego zespołu. Wolfsburg. Yy, tutaj mamy kogo? Ja wiem, że Zieliński na pewno jest w Wolfsburgu. Pytanie, czy no Kamiński w Kolonii to już... Aha, tutaj mamy jeszcze jednego Damiana Szymańskiego, okej. Jeszcze jednego Szymańskiego oczywiście. Mi się z Kamińskim kojarzy, tylko że on gra w Kolonii oczywiście. Kogo mamy w Wolfsburgu? Bartosz Białek niegdyś był, ale to raczej nie jest on. Jest Zieliński, zobaczmy, czy on tutaj jest. Piotr Zieliński oczywiście. No i w Wolfsburgu niestety mamy kłopot. No to jest oczywiste. Aha, to jest Grabara, no tak. Przepraszam najmocniej. Okej, zapomniałem już po raz pierwszy, ale no powiedzmy, że tak jest. Mamy w Kolonii Kamińskiego, Porto to Bednarek. Tak jest. Al-Duhail to Piątek. Jagiellonia Białystok, Wdowik, czy kto tam jest? Nie ma Wdowika. Kogo my tam mamy? Romańczuk pewnie. O. Też nie. Drachal jest na pewno. On gra w młodzieżówce. Zobaczmy. Też nie. Kogoż my mamy w Jagiellonii? Abramowicz może. To pewnie po wartości rynkowej. O, wskoczył Abramowicz, a jest, ok. Kogo my tam jeszcze mamy? Mm. Tak się zastanawiam. Wojtuszek może. No to ciekawe, to sobie wrócimy. Ok, Cruz Azul to Mateusz Bogusz. Stadion to chyba Frankowski. Frankowski. Aha, to będzie może Jóźwiak.
Tak? Nie. Nie ma niestety Jóźwiaka w Jagiellonii. Roma to Ziółkowski. Ok, Udinese to będzie kto? To będzie Piotrowski. Piotrowski. Aha, jeszcze jednego piłkarza w Udinese mamy. Wiśniewski chyba nie gra w Udinese. Się ze Specją bardziej, tak jest. O, dobrze. <clears throat> Brest, Panathinaikos. No to w Panathinaikosie mamy Drągowskiego na pewno. On wskoczył, jeszcze Świderski jest w, w Panathinaikosie. Sassuolo. Kto tam gra? Kurczę, ciężko wam powiem. Kozłowski. Ok, Strasburg. Jedele. Ok, Atlanta to Slisz. Dobrze. Raków Częstochowa. Ja nie wiem, czy to jest po wartościach. O, właśnie, to jest chyba po wartościach, bo Telowski ma wysoką wartość. Okej. To nie jest Grosicki? To kto? No to kurczę. To Przyborek, tak? O, to jest kurczę kuriozalne troszkę. Mrozek. A, Pietuszewski, no tak, z Jagiellonii, ale ja jestem kurczę troszkę niezbyt wybudzony tutaj. Mrozek wpisałem, wpisałem, to jest Skrzypczak, pewnie jakąś wartość? Nie, bo myślę, że wpiszemy tego Skrzypczaka. Skrzypczak, ale raczej nie, to będzie Kozubal pewnie. Tak, Baszak Szechir. Kto tam jest? Tobiasz z Legii. Nie ma Tobiasza w ogóle. Wszołek. Tutaj jacyś reprezentanci, to Urbański może. Tak, jeszcze jeden piłkarz Legii, to Piątkowski może. To tak, czy to są najlepsi piłkarze, to ja bym nie powiedział. Leuven? Mi się kojarzy, że z tego klubu chyba Brunes był przez Raków wykupiony, a tutaj to jest kłopot, tak szczerze wam powiem. Hand. To będzie Skóraś pewnie. Parma. Yy, mamy tak, mamy Joawę, to będzie Miszta, tak? Lecce. Kurczę, ja właśnie jeśli chodzi o włoską piłkę, to jest tak, tak średnio, szczerze mówiąc. Skorupski. Ski, okej. Walukiewicz może gra w jednym z tych klubów, tak nazwiskami muszę rzucać. Dobrze, Walukiewicz skoczył. Zagłębie Lubin to będzie Reguła, tak? Tak, jeszcze jedna Legia Warszawa. To jest kto? Nie wiem, Chodyna chyba nie ma aż takiej wartości. Musimy jakichś takich piłkarzy poszukać. Jeszcze ktoś jest w Rakowie Częstochowa, jeszcze ktoś jest w Lechu Poznań. Na tych piłkarzy powinienem doskonale znać.
Pytanie, kto to jest w tym Lechu? Gumny nie. Bo to jest piłkarz raczej, który w tym sezonie. Rybka też nie. Struski w Rakowie. Amejew też jest Polakiem. Ale też go tutaj nie ma. Nie wiem, czy ten Zych też niekoniecznie. Taka dobrze, to teraz tak, Kędziora. Jeszcze spróbujmy troszkę Hertha Berlin. Kownacki, tak? Tak. West Bromwich Albion. Mamy Bielika oczywiście, dobrze. I teraz tak, w Parmie. Czy my tam mamy jakichś takich naszych reprezentantów? Jeszcze tak, Kałuziński na pewno. A, już wiem, kto będzie w Rakowie. O, wskoczył Kałuziński, Pieńko na pewno w Rakowie. O. Spójrzmy sobie na tą reprezentację naszą młodzieżową. Kto tam jeszcze ewentualnie gra? Hmm, może Gurgul z Lecha. O, dobrze. Szczerze mówiąc, tak myślałem już wcześniej. Na pewno mamy pana Rózgę. Rózga. Dobrze. Teraz tak, jeszcze tę Legię Warszawa, żeby tutaj wpisać, bo to jak tego nie wpiszę, to będzie dramat. Kto tam jeszcze przyszedł do Legii, albo któż tam jeszcze może być? Jakiegoś tam stopera nie mamy takiego utalentowanego, bo ja tutaj zapominam w tym momencie o bardzo wielu rzeczach. Reca nie, no bo to jest, kurczę, czyli taki piłkarz. Hmm. Pytanie, jakie tutaj jest rzeczywiście kryterium. No ja powinienem wiedzieć, kto gra poza Piotrowskim jeszcze w Udinese. Hmm, pytanie. Na pewno mamy pana, który się nazywa Żurkowski. Nie wskoczył. O, to dziwne. No i chyba na tym pozostaniemy, bo ja tutaj nie chcę specjalnie tego przedłużać. Zobaczmy, kogo mi tutaj zabrakło. Łakomy w Leuven. Ok, ja Łakomego cały czas kojarzyłem z klubem w Szwajcarii, z Young Boys. Benedyczak, Marchwiński, no to powinienem wiedzieć, Łęgowski, Kapustka, oj. Myślałem, że go wpisałem. Adam Buksa oczywiście i Majecki. No gdzieś Buksa poza już ten obieg taki, e, takiego mainstreamu w reprezentacji wypadł, no i też mi gdzieś tutaj wypadł, także no niestety nie udało mi się go uchwycić. Ale tak to mamy skuteczność na poziomie osiemdziesiąt sześć procent, chyba całkiem niezłą. Jeszcze jeden quiz przed nami, tym razem Warszawska Legia. Tak jak ostatnio robiliśmy to z Pogonią Szczecin, tak teraz mamy tutaj Legię Warszawa i zaczynamy od bramkarzy.
Kurczę, yy, nie wiem, jak ja mam to wpisać. Pana Marcela Mendesa chcę wpisać. O, dobra. Czwartego bramkarza już nie znam, Capaldi, czyli nasz reprezentant na, na Pucharze Narodów Afryki, Wszołek, Pankow. Akurat w Legii będę te numery kojarzył, także Pankow, o, Polska. trzynaście numer, trzydziestoletni piłkarz Toreca pewnie. Tak jest, Winagr. I dalej mamy jeszcze takich piłkarzy na pewno jak Jędrzejczyk, Stojanowicz, Stojanowicz i Piątkowski. I jeszcze tego Polaka jednego nie mam. trzydziestoletni Polak, taki doświadczony dosyć piłkarz. No pytanie. Przed chwilą szukałem tego Polaka. Dobra. Gonçalves. sześć ma Ariol. Augustyniak. Piszemy już Kapustkę. Numer dwadzieścia. Miał Ojedele chyba wcześniej. Chociaż nie wiem, Ojedele miał szóstkę. Ja tutaj nie będę może nic więcej mówił, bo Urbański ma przecież. Ja też kurczę się. Jeden i drugi ma osiemdziesiąt dwa. Siedemnastolatek. Nie wiem, czy Mosey, tak? Tak, okej. Okay. Szymański, tak? czterdzieści cztery, Elitim. No i piłkarz numer dwudziesty. Kogo my tam jeszcze nie mamy? Aha, Żewłakow, no tak. Dobrze. I teraz tak, numer jedenaście. Chodyna, tak? dwadzieścia sześć lat ma już na karku Kasper Chodyna, Antonio Czolak, Nsame, Rajowicz, Krasniki i Weishaupt. Weissy. Haupt, ok. Dobrze, kilku nam piłkarzy pozostało. dwudzieści, Akun, ok, jasne. Bramkarza nie mamy. No Zieliński niestety się z Legią rozstał. Oczywiście mówiłem już o nim przy okazji Wolfsburga, ale brakuje mi teraz jeszcze Wahana. Ja sobie szybko sprawdzę, jak to napisać. Okej, udało mi się Biczachczjana wprowadzić i jeszcze brakuje mi jednego bramkarza, ale chyba go nie zgadnę. O, Wojciech Banasik, to mógłbym wiedzieć właściwie. No tutaj dobra skuteczność, lepsza chyba niż nawet w Pogoni Szczecin, dziewięćdziesiąt siedem procent. No to tutaj gdybym był jakimś ultrafanatykiem Legii, to ktoś by mnie mógł o to posądzić, to może miałbym sto procent, ale to taki piłkarz tutaj najmniej znany, także powiedzmy, że gdzieś uzupełniłem taką średnią. To by było na tyle, jeśli chodzi o quizy.
Jeśli rozwiązywaliście quizy razem ze mną, to możecie dać znać w komentarzu, jaki wynik osiągnęliście. Ja już Wam bardzo serdecznie dziękuję za dzisiejszy odcinek. Życzę Wam miłej niedzieli. Do zobaczenia jutro. Cześć!